Głowa rodziny, leżąc na łożu śmierci, mówi do syna. Synu, zostawiam ci farmę z trzema domami, trzy samochody, sześć ciągników, jedną stodołę, dwadzieścia krów, dziesięć koni, dziesięć owiec oraz dziesięć kóz. Zaskoczony syn mówi,
Naprawdę? Jak to? Gdzie to wszystko jest?
na co staruszek w odpowiedzi, na Facebooku. Koniec roku. Na stację benzynową podjeżdża samochód. Wysiada z niego przeciętnie ubrany facet i mówi do pracownika.
Do pełna poproszę.
O, pan to chyba w lotto wygrał. Żona o siódmej rano podaje mężowi śniadanie, kawę i gazetę. Jedzą śniadanie. On czyta gazetę, milczą. Trzy godziny później on nadal siedzi i przysypia nad gazetą. Nagle żona pyta.
Kochanie, dzisiaj idziesz do biura później?
O Boże, myślałem, że już jestem w pracy.
Wchodzi facet do sklepu i pyta się sprzedawczyni.
Przepraszam pani. Czy macie w sprzedaży duże piłki do fitness?
Nie, nie mamy.
A maty do jogi macie?
Panie, tu jest sklep monopolowy. Nie sprzedajemy sprzętu sportowego.
Jaka szkoda. To poproszę dwa razy zero siedem. Ale Bóg mi świadkiem, że chciałem ćwiczyć.
Inspekcja w więzieniu.
W tej celi siedzi nasz najzdolniejszy więzień.
Mówi z dumą naczelnik więzienia do przewodniczącego inspekcji. Dlaczego najzdolniejszy?
Bo kiedy odsiadywał u nas swój pierwszy wyrok, to nie umiał ani czytać, ani pisać. To my go nauczyliśmy.
To za co teraz siedzi?
Zafałszowanie dokumentów.
Spotykają się dwaj przyjaciele z dzieciństwa. Andrzej to człowiek sukcesu, a Stefan nie wiąże końca z końcem. Bieduje. Andrzej wysiada z Porsche pod luksusową restauracją, zauważa Stefana idącego na jej zaplecze i woła.
Stefan, kopelat, co u ciebie?
Szczerze mówiąc, nie jadłem od trzech dni.
To się zmuś, przyjacielu, bo się rozchorujesz.
Do autobusu wsiada babcia i pyta.
Czy ten autobus jedzie do Poronina?
Tak, do Poronina.
Odpowiada kierowca.
Ale czy na pewno?
Dopytuje się babcia.
Na pewno.
Mówi ze spokojem w głosie kierowca.
Ale czy tak na pewno do Poronina?
Nie daje za wygraną babcia.
Nie do Nowego Jorku.
Odpowiada z irytacją kierowca.
Ale przez Poronin.
Pewnej nocy żona zauważyła swojego męża przy kołysce ich nowonarodzonego dziecka. W ciszy obserwowała męża. Kiedy patrzył w dół na śpiące maleństwo, zauważyła na jego twarzy mieszankę emocji. Niewiarę, wątpliwość, rozkosz, zdziwienie, zauroczenie, sceptycyzm. Wzruszona tym niezwykłym przejawem głębokich uczuć, kobieta podeszła do męża i przytuliła się do pleców, obejmując go ramionami.
O czym myślisz, kochanie?
Szepnęła mu do ucha.
To niesamowite.
Odpowiada mąż.
Po prostu nie mogę sobie wyobrazić, jak oni robią takie kołyski w Ikei tylko za trzydzieści złotych.
Do lekarza przychodzi kobieta. Doktor pyta.
Co pani dolega?
Pacjentka pokazuje mu gardło.
O, widzę, że trzeba pani wyciąć migdałki. Ma pani jeszcze jakieś dolegliwości?
Kobieta pokazuje brzuch. Lekarz bada ją i stwierdza.
O, to wyrostek. Też trzeba go wyjąć. Czy jeszcze coś panią boli?
Ostatnio bardzo boli mnie głowa.
Mówi drżącym głosem kobieta.
Ale już przechodzi.
Niedawno zrobiłem zakupy w mięsnym sklepie. Niby nic nadzwyczajnego. Ale kiełbasa, którą rozpakowałem w domu, miała specyficzny, nieświeży zapach. Pofatygowałem się z powrotem do sklepu. Niestety pieniędzy mi za kiełbasę nie zwrócili, motywując to złym przechowaniem kiełbasy. Zastanawiałem się, kiedy mogła się zepsuć, ponieważ niosłem je do domu w torbie termicznej. Pocieszono mnie jednak, że mogę napisać skargę i zażalenie na podany adres e-mail. Nie bardzo wierzyłem w skuteczność reklamacji, ale zdecydowałem się jednak napisać. Tekst brzmiał następująco. W ostatnim tygodniu program telewizyjny był całkowicie nieciekawy, ponieważ zawierał zbyt wiele powtórek i nudnych programów. I taką wiadomość wysłałem na wskazany adres e-mail. W odpowiedzi dostałem podziękowanie za opisanie wydarzenia i zapewnienie, że w przyszłości pracownicy sklepu mięsnego dokonają wszelkich starań, aby sytuacja się nie powtórzyła. Matka przychodzi odebrać dziecko z przedszkola i widzi, że wszystkie dzieciaki bawią się w piaskownicy, a przedszkolanka przysypia na ławce. Budzi ją i ochrzania.
Proszę pani, a jak któreś dziecko wyjdzie z tej piaskownicy?
Nigdzie nie wyjdzie. Połączenie internetowe można uzyskać tylko tutaj.
Do gabinetu lekarskiego wchodzi mężczyzna z bombonierką, kwiatami i koniakiem.
Panie doktorze, przyszedłem panu podziękować.
Za prezenty dziękuję, chociaż nie przypominam sobie, żebym pana leczył.
Jestem spadkobiercą jednego z pańskich pacjentów.
Rozmawia dwóch kolegów.
Wiesz, Romek, rozmowa z kobietą jest jak czytanie regulaminów bankowych.
Dlaczego tak mówisz?
Bo na koniec, chociaż nic z tego nie rozumiesz, zgadzasz się na wszystko.
Spotyka się dwóch znajomych.
Wygrałem tę sprawę o przekroczenie prędkości.
Ale jak?
Mój adwokat udowodnił, że przy dwustu kilometrach na godzinę nie widać znaku ograniczenia do czterdziestu.
Żona żali się mężowi.
Wcale o mnie nie myślisz. Ciągle tylko sport i sport. Nawet nie pamiętasz, kiedy jest rocznica naszego ślubu.
Co ty mówisz, kochanie? Oczywiście, że pamiętam. To było tego samego dnia, gdy Kane wygrał turniej w Lidze Mistrzów.
Klient zwraca się do prawnika. Jaką opłatę muszę wnieść, żeby otrzymać od pana fachową poradę?
Tysiąc złotych za trzy pytania.
Naprawdę? Nie uważa pan, że to za drogo?
Tak, może trochę. A jakie jest trzecie pytanie?
Pewne małżeństwo miało pięciu synów. Czwórka z nich była wysokimi blondynami, tylko najmłodszy był niski i miał czarne włosy. Gdy nadszedł czas na ojca, ten, leżąc na łożu śmierci, pyta swojej żony.
Czy na pewno nasz najmłodszy syn jest moim synem?
Oczywiście, kochanie, przysięgam.
Odpowiedziała żona, a chwilę potem pomyślała.
Dobrze, że nie zapytał o pozostałych czterech.
Gwiazda pop wbiega na scenę. Ręce w geście pozdrowienia, uśmiech na twarzy. Jupitery dyskretnie podkreślają czerwień jego czupryny. Spogląda na publiczność i wpada w zakłopotanie. Na sali znajduje się jedna jedyna osoba, kobieta po trzydziestce. Starając się odzyskać rezon, piosenkarz lekko drżącym głosem mówi do mikrofonu.
Dzisiaj zaśpiewam tylko dla ciebie, moja jedyna.
Dobra, byle szybko, bo ja tu jeszcze posprzątać muszę.
W restauracji gość pyta kelnera.
Przepraszam, czy można poznać hasło do internetu?
Najpierw trzeba coś zamówić.
W takim razie poproszę jakąś przekąskę i piwo. Ile to będzie kosztować?
Trzydzieści złotych.
Okej, poproszę. To jakie jest to hasło?
Najpierw trzeba coś zamówić. Małą literą, bez spacji i bez polskich znaków.
dwa tysiące pięćdziesiąty rok. Amerykanie jako pierwsi lądują na Marsie. Elon Musk wychodzi z lądownika i chce powtórzyć historyczne słowa Neila Armstronga. Nagle patrzy, a tu ognisko, przy którym siedzi dwóch facetów. Okazało się, że to Egipcjanin i Polak.
Skąd wy się tutaj wzięliście?
Chodziłem sobie po piramidach i jakoś mnie tu przeniosło, odpowiada Egipcjanin, a Polak mówi.
A nie wiem. Z wesela wracam.
Mąż wraca z pracy do domu i widzi. Żona w kuchni lewą ręką miesza zupę, prawą przeciera ścierką blat, jednym okiem zerka na bawiącego się synka, drugim śledzi swój ulubiony serial, nogami froteruje podłogę, prawym policzkiem przyciska do ramienia smartfona i mówi.
Nie, Krysiu, w tej chwili nic nie robię, dobrze, że dzwonisz.